się stało się z panem Lechem Kaczyńskim i z Marią. Jak oni zginęli i tak dalej. Naprawdę, niech Putin powie, że 70 lat mordowali naszych dziadków, pradziadków, wujków, synów, ojców, córek i tak dalej. Prawnuczków, już nie będę wymienić tutaj narodu i społeczeństwa, ale bo naród wie, jak pokolenie idzie dalej. Każdy wie. I niech Putin stanie, niech przyjedzie i niech powie tak, te słowa, przepraszam, a inaczej przepraszają Polaków, Polaków, że 70 lat minęło i nawet historia się nie dowiedziała, Polska i Polacy młodzi, którzy będą piastować naród polski, nasze pokolenie, nie wiedzą, że to ruskie mordowali, a to oni mordowali naszych, tak jak wymieniłem, dziadków, pradziadków, ojców, wnuczków, synów, córek i tym podobne.